Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Enlisted i dzisiaj zajmiemy się Thompsonem M1921/28 z magazynkiem pudełkowym. Jest to broń, która będzie po wielkiej aktualizacji do gry Enlisted bronią ekskluzywną, bronią, która będzie przeznaczona, dostępna wyłącznie dla graczy, którzy nabyli pełen dostęp do gry Enlisted. Więc jeśli ktoś ma okazję zakupić tą broń, zdobyć tą broń, ona kosztuje 3 rozkazy, to warto sobie taką broń właśnie nabyć. Z prostego powodu jest to broń naprawdę, naprawdę skuteczna, no trudno się dziwić, w końcu to Tommy Gun. Broń ta faktycznie trafiła do Związku Radzieckiego właśnie z zachodu, ale ona znajdowała się na wyposażeniu właśnie zazwyczaj załóg pojazdów. Ona właśnie z czołgami trafiała do Związku Radzieckiego. I co to jest właśnie ten model 2128? Ja podejrzewam, że tutaj twórcy mają na myśli model 1928, a to 21 bierze się z faktu, że po prostu jest to właściwie model 28, to jest model 21, tylko on jest już stworzony na potrzeby wojska. I charakterystycznym elementem jest to, że nad właśnie numerem modelu M1921 wybijano ósemkę, czyli M1928. Waga tej broni to 4,9 kg, jeśli chodzi o szybkostrzelność, model 21 800 strzałów na minutę, model 28 700 strzałów na minutę, czyli nieco mniejsza. Prędkość początkowa pocisku 280 metrów na sekundę, zasięg 120 metrów. Broń ta jest zasilana nabojem 45 ACP, czyli 11,43 na 23 mm. Broń ta była wykorzystywana przez marynarkę i Korpus Piechoty Morskiej, ale warto tutaj zaznaczyć, że co jak co, jednak Thompson zdobył swoją największą popularność nie w armii, zwłaszcza przed II wojną światową, ale właśnie w świecie przestępczym, dlatego że Thompson jest właśnie kojarzony z światem przestępczym, z prohibicją w USA, a nie z armią. Przez długi okres czasu przyjęcie Thompsona na wyposażenie to było takie nie do końca dobrze odbierane. Zresztą w wielu państwach pistolety maszynowe, na przykład w Wielkiej Brytanii tak było przez bardzo długi okres czasu, czy w Francji, pistolety maszynowe kojarzono de facto z gangsterką i kojarzono właśnie z gangsterami. Była to broń taka trochę niehonorowa. Thompson oczywiście był bardzo dobrą bronią, z racji na potężny nabój, dużą szybkostrzelność. Broń ta była niesamowicie skuteczna. Dodatkowo te magazynki pudełkowe 30-nabojowe to nie była jedyna opcja. Można było dołączyć na przykład 50-nabojowy magazynek bębnowy i jazda była wtedy no, całkiem przyzwoita, że tak powiem.
No bo 50 naboi przy takiej szybkostrzelności, no to mamy niesamowitą siłę ognia. Dodatkowo warto tutaj zaznaczyć, taka broń dla takiego przeciętnego gangstera, no nie przeciętnego, bo trzeba było mieć sporo kasy. Thompson kosztował około $200. I to nie robi wrażenia, ale w dzisiejszych czasach kosztowałby ten Thompson około 3800 dolarów. No to sobie policzmy, ile to jest na złoty. Więc całkiem sporo. Broń ta działa na zasadzie odrzutu zamka półswobodnego, przez co wymagała nieco dopieszczenia. Również była dość skomplikowana, jednak oddawała tym, że była potężną bronią, z potężnym kopnięciem, z potężną siłą ognia. No i z 50-nabojowym magazynkiem ta broń po prostu dosłownie mogła wymiatać pomieszczenia. No wiadomo, jeśli chodzi o gangsterkę, to nie mamy w takiej sytuacji jak na wojnie, że ta bitwa toczy się godzinami, tylko to mniej więcej wygląda tak, że takie porachunki to są jakieś takie szybkie strzelaniny albo wręcz egzekucje to niekiedy są, że wchodzi się do pomieszczenia, likwiduje się gościa, który nam przeszkadza i się z tego pomieszczenia wychodzi. Tak samo jakieś napady na banki, to nie trwa nie wiadomo ile, to jest chwila i to się bardzo szybko dzieje. Rzadko dochodzi do takich strzelanin, w których mamy niesamowitą wymianę ognia, gdzie mamy praktycznie, że bitwę uliczną, chyba taką strzelaniną, którą kojarzę, najsłynniejszą, na podstawie niej powstał film 44 minuty, warto sobie go obejrzeć. Jest właśnie strzelanina w North Hollywood. To tam faktycznie była taka, no można powiedzieć, rozruba, ponad 3000 pocisków wystrzelonych, więc no całkiem sporo. To tutaj mamy taką jazdę, nie? A tak to zazwyczaj to jest bardzo szybka akcja, to takie strzelaniny to jest rzadkość. I jak najbardziej Thompson do wejścia do pomieszczenia i zrobienia hałasu nadawał się świetnie, dodatkowo była to broń dość celna mimo wszystko, więc jak najbardziej była to broń, która pozwalała po prostu, że tak powiem, zaistnieć w świecie gangsterskim. Jak się dobrało do Thompsona, no to się było kimś. Po prostu można było rozdawać, że tak powiem, karty, więc to była jedna z lepszych broni tamtych czasów. I z tego powodu też, że ona była taka dobra, mocno ją właśnie skojarzono z światem przestępczym. I pistolety maszynowe zaczęto kojarzyć z światem przestępczym i nikt nie traktował poważnie takich pomysłów, żeby wprowadzić pistolet maszynowy na wyposażenie wojska, no bo jak to, żołnierze będą biegali z bronią, która jest w sumie dla przestępców? No chyba odpowiedź tutaj sama się nasuwa. Niechęć była do tego dość spora, ponadto też taki pistolet maszynowy 800-700 strzałów na minutę, to naprawdę zżera naboje jeden za drugim. Dla wojska też kwestia logistyki jest istotna, żeby ten żołnierz za dużo nie wystrzelił, no bo i po co, trzeba będzie to wszystko uzupełnić. No, głupi pomysł, w tym momencie pistolet maszynowy się wydaje. Więc taki Tommy Gun, pomimo swojej skuteczności, no może faktycznie to jest całkiem dobry pomysł, ale czy na pewno, czy to będzie potrzebne? To jest takie, może wydaje się być trochę marudzeniem, bo de facto pistolet maszynowy powstaje w wyniku potrzeb wojska, Pierwsza wojna światowa, ale jakby On się rozwija już na tym rynku cywilnym i tam zdobywa popularność, jest właśnie bardziej z tym rynkiem cywilnym kojarzony, że to jest właśnie broń dla gangsterów, no wiadomo, nabój pistoletowy pomimo całkiem niezłej siły ognia w przypadku właśnie 45 ACP, no jednak ma mniejszy zasięg, to jest około 120 metrów niż w przypadku naboju karabinowego, no i raczej nie kojarzono tego właśnie z taką bronią typowo dla armii. No, armia powinna mieć karabiny i tak dalej. No, podczas drugiej wojny światowej okazuje się, że Tommy Gun to jest jedna z lepszych opcji. Dość skomplikowany, dość, że tak powiem, drogi w produkcji, dlatego powstaje M3, smarownica, która jest dużo tańsza, ale tak Tommy Gun jest kojarzony właśnie z tą skutecznością pistoletu maszynowego, właściwie w ogóle jest jakby ikoną pistoletu maszynowego, w niektórych grach nawet możemy spotkać się z opisem pistolet maszynowy, mamy Tommy Guna. Albo mamy pistolet maszynowy i Tommy Gun. I Tommy Gun to jest taki lepszy pistolet maszynowy, więc no jak najbardziej mi się wydaje, tutaj ten Thompson zdobył olbrzymią popularność właśnie dzięki gangsterce i wielu filmom, bo w wielu filmach właśnie Thompson pełni właśnie rolę takiej broni ostatecznie. Jak jest jakiś taki super niesamowity bohater, to dzierży Thompsona. No i tak to się, że tak powiem, łączy wszystko w jedną całość. Jak najbardziej w grze Enlisted w kampanii stalingradzkiej polecam właśnie Thompsona M1921/28 z magazynkiem pudełkowym. Świetnie się spisuje, nawet pomimo tylko 30 naboi. Nie mamy tutaj potężnego bębnowego magazynka na 50, ale prosty 30-nabojowy magazynek. Jest to broń po prostu świetna. Bardzo dobra celność, zwłaszcza bez celowania przez przyrządy. To jest właśnie jakby jedna z wyjątkowych rzeczy tej broni. No bo jeśli celujemy przez przyrządy, to powiem wam, mniej traficie, jeśli celujecie po prostu z biodra i z biodra więcej ustrzelicie. Bardzo dobry do szturmowania, do właśnie czyszczenia pomieszczeń, też do obrony, no bo jak widzicie tutaj ja biegam po 3-4 pomieszczeniach i regularnie czyszcząc doskonale bronię punkt. Więc jest to świetna, wręcz rewelacyjna broń, którą warto posiadać w arsenale, którą warto wykorzystywać. Po prostu moim zdaniem jedna z najlepszych broni w kampanii stalingradzkiej. Niestety lepszy niż MP717R. Nawet pomimo tego, że ma mniejszy magazynek, to jego kopnięcie jest po prostu niesamowicie duże, niesamowicie większe i dużo, dużo, że tak powiem, ta broń jest w mojej opinii skuteczniejsza. Przyjemniej mi się nią po prostu grało, ale to jest może po prostu prywatne odczucie. Komuś może się po prostu M717 bardziej podobać, chociaż też jest to całkiem skuteczna broń. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co właśnie wy myślicie o Thompsonie M1921/28, jak wam się ta broń podoba, czy graliście tą bronią w grze Enlisted i czy natraficie na tą broń w jakiejś innej produkcji, jak tam się spisywała, czy była równie skuteczna, czy może nie spełniła waszych oczekiwań, chociaż czy Thompson może nie spełnić oczekiwań. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!